I zobacz pod zasłonę. Widzisz tam? Co tam jest, Natalia?
Natalka, chodź no tu zobacz.
Chodź, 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 pokażę ci, chodź.
Gdzie jest? Chodź zobacz. Natalia.
Natalia! Zobacz tam. Co to tam jest?
Idź no zobacz. Co ty tam znajdziesz? Co tam jest? Co tam jest? Ojejku, co to masz? Co to masz? Książeczkę nową? Ogląda, aha. Aha,
Szukasz jeszcze?
jest tam coś jeszcze? Jest tam coś jeszcze, czy tylko ta jedna? Pokaż tatusiowi.
Tak, będziemy oglądać?
Usiądź no, zrób siad.
Siad, Natalia.
Siad.
Usiądź sobie.
Tatuś ci pokaże. Oj, pięknie. Uuu. Kwiatuszek. Pomarańcza. Budki. O, piesek.
Dogi?
A jak robi piesek?
Dogi? Dogi?
Natalcia? Odkurzacz, nowa zabawka. Dobrze? Kotek? Nie kotek, bałwanek. Ojej. Ojejku.
I co może być?
Cymbałki. A ty wiesz, co to jest? Ty masz takie. Masz, tata.
Będziemy oglądać, tak?
<laughs> Tak.
Uuu.
Talka. O, piesek. Ojejku. Piesek.
Dogi?
Natalka, mama idzie. Pa. Nie? No. Misiu, gdzie jest misiu? To jest misiu, no pięknie. Cymbałki, tak. Teraz mama? Jeszcze raz.
I jedziemy.
<laughs> Uuu, piesek?
Dogi.
<laughs> Piesek? Odkurzacz? Tak, odkurzacz.
Dogi?
Gdzie jest piesek? Pokaż na paluszkiem, gdzie jest piesek.
O! Gdzie jest Dogi?
Tu? No pięknie.